A, Tony.
Ajajaj. Jedni kończą, drudzy zaczynają bal. Uuu.
Dokładnie.
Oj, oj, oj. Co, czemu?
Po, po, no, pochwalę się.
Poczekaj, nie, nie chwal się.
Nie, nie! Chwalę się.
Nie, stop, kurwa, stop.
Dobra, no. Dawaj.
Czemu masz oparcie od krzesła jest na łóżku?
A po co mam brudzić ścianę?
Czekaj, co? Jeszcze raz nie zrozumiem.
Po co mam brudzić ścianę?
A miałeś oparcie mi pokazać.
A, oba... So, so. Czekaj sekundę. Mogę powiedzieć tak.
Ale poczekaj, nie, stop, bo, bo krzesło miało być tam, żeby nie brudzić ściany.
Skóra sztuczna.
Ja nadal tego nie rozumiem.
Bo brudną ścianę. Mam białą ścianę.
Ale w jakim stopniu to oparcie miało cię uchronić od tego, żeby nie mieć brudnej ściany?
Bluzy w sensie. Brudnej.
Ale jak ściana jest biała, to jak bluzy brudnej?
Po, no bo po kosztach i bo co, bo biedniejszy i nie stać mnie na dobrą farbę? I, i co, nie, nie mogę mieć dobrej tej?
Ja kocham cię, chłopie.
Co, przyjdę sobie w czarnej bluzie, usiądę i będę miał białą. Kupiłem sobie krzesło. Znaczy, oparcie.
Jezu, popłakałem się. Autentycznie się popłakałem.
Ale tego, yy, może ten... Bo mi brakuje na krzesło złotych.
dwieście złotych?
dwieście złotych.
Widzowie, robimy tak, że z puli tysiąc złotych do rozdania ucinamy dwie setki i dajemy mu na krzesło? Twoje, twoje dwieście złotych jest w rękach widza teraz. No, robimy. Tak, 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 nie, tak, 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 tak.
Ja wszystko zrobię, mogę, nie wiem.
Robimy. Dobra, stary. Dawaj blika.
Kocham cię to.
Dawaj blika.
Ale nie widać czatu, nie?
Nie widać.
Dobra.
Dawaj blika, stary, dawaj blika. Ale na krzesło pójdzie.
Na, obiecuję, przysięgam. Na, na mamusie.
I jednego browarka po złożeniu krzesełka.
Na, ale to dla ciebie.
Nie, dla ciebie, no. Ty nie, czemu nie pijesz?
Dzięki, Gucio, za pięć dziewięćdziesiąt sześć.
Ja wszystko robię.
Czekaj, już ci płacę. Czekaj, nie słyszę cię, nie słyszę cię, poczekaj.
Gucio.
Dobra, dobra.
pięć złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy.
Dzięki, Gucio, za sześć złotych prawie.
Ja zwalam dobranoc.
Dobra, czekaj, co chcia... co tam mówiłeś?
Mówię, że wszystko zrobię. <laughs> Kurwa, jak?
Nie musisz nic robić, stary. dziewięć, okej. Nazwie od... Jak masz na imię?
Jacek.
Siemanko, to pierwszy donate i miłego wieczoru, trzymaj się i podaj listę niegrzecznych
dwieście pięć, żebyś miał na piwo jeszcze.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
dziewczynek, haha, napięty biceps.
Nie wiem, co mam mówić, <laughs> co jest się cały.
Krzesło i piwo. Poszło, gotowe. Transakcja przyjęta do realizacji. Możesz powiadomić odbiorcę o wysłanym przelewie. Doszło tobie.
Dziękuję bardzo, nie wiem.
Spoko, stary.
Buziaki, pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam mamę, tatę. No, tata będzie dumny ze. <laughs> O, tata będzie synek, w końcu się do czegoś przydałeś, nie?
Tata będzie dumny! No, tata będzie dumny, że krzy... Tak, tak. Fajnie, stary. Fajnie. Tylko krzesło i piwo ma być. Dla ciebie albo dla ojca.
Obiecuję, nie, na, Insta na Instagramie mogę podesłać zdjęcie.
Na paluszek.
Na, na paluszek na Instagramie mogę przesłać zdjęcie z nowym.
Tak zrobisz, jak kupisz.
Tak, zrobię.
Dobrze.
Przysięgam.
Trzymam się, stary, za słowo.
Dobrze.
Dobra, mam nadzieję, że Mikołaj ci się dzisiaj udał.
Dzięki, no udał się trochę. Stałem dużo słodyczy. I no.
To ty kup takie solidne krzesło, żebyś jak przytujesz przez słodycze, nie złamał go kolejny raz.
Dobrze, dobrze, przysięgam.
No. Zobacz, czy ci przelew doszedł.
O, dobra, to tylko sekunda, bo musiałbym zejść na dół, wiesz?
Dobra, to chillówka.
Dobra, to z dwu na dosłownie dwie minuty.
Dobra, dobra. Dobra, widzowie, bo wy chcecie zobaczyć, czy to jest prawda, że przelałem. Kurczę, czy ja mogę pokazać to? Chyba mogę. Widzicie? Czy nie widzicie? dwieście pięć złotych. Także jest. A dwudziestego ósmego będą płakać, że osiemset, a nie tysiąc? Zobaczymy, widzowie. Zobaczymy. Może będzie tysiąc, może święty Mikołaj zmieni zdanie i, i, i wam i tysiaka da. A nie osiemset. Zobaczymy. <laughs> Dzięki, Szweju, za piątego.
Jest przelew, jest.
Jest przelew?
Jest, dziękuję bardzo.
Widzicie, widzowie? Nie skamuję, mówię prawdę. Dobra, stary, to jeszcze twój Instagram. Napisz na czacie, jaki masz Instagram.
Szweju. pięć złotych.
Żeby było to potwierdzenie.
Tony dobroczyńca.
Jasne.
Ma, chcesz, żebym podał widzom, czy to ma być tylko i dla mnie?
A to nie wiem, mi to obojętnie.
A i tak na tym Instagramie nic nie ma, więc...
Okej, okej. O kurka, nie wiem, jak cię znaleźć.
Nie, mogę ci wysłać przez wiesz.
Aha, dobra, nie, bo to jest inaczej. Czka tam jest na końcu, a nie czkę.
Tak.
A ty nie masz podłoga pole... Nie masz podłoga...
Nie, nie, nie. Polędwiczka po prostu. I mam takie czarne zdjęcie z uśmiech.
Konta. A, widzę! Jacek.
Tak.
Okej. Schabowy czy mielony?
No.
Co dla ciebie lepsze, schabowy czy mielony?
Ja schabowy.
Schabowy? Ja wolę mielonego.
Schabowy, ziemniaczki, mizeria, no kurczę.
No tak, nie, ale mielony, ja wolę mielonego. Ale oczywiście ziemniaki, mizeria, z sosikiem jeszcze jakimś takim. O! Dobra, stary, ciesz się nowym krzesłem. Yy, dobrej zabawy na Sylwestra. Wyślij zdjęcie, jak krzesło dojdzie oraz browca z ręce ze starym i się trzymaj.
Dobra, dzięki wielkie.
Siema, spoko, siema, siema.
Pozdrawiam wszystkich, cześć, trzymaj się.
Pomagajmy. Ale kurczę, aż powiem wam tak. Ja jestem osobą do bólu oszczędną. Staram się oszczędzać gdzie mogę i najmniej wydawać jak mogę. Pomoże mnie stać na wiele rzeczy. Odpuszczam sobie. Kupuję tylko rzeczy, które są ważne. Tutaj, tu przyjemnie. Tu jest, tu miło się aż na serduszku robi. Miło się zrobiło na serduchu. Także zostawcie serduszko i na, na, napiszcie serducho na czacie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Może kiedyś was też coś takiego trafi.
Wafel.
Siema, słuchajcie, ja wiem, że już jest po Mikołaju, ale ja chcę was nadal obdarowywać prezentami. W tym miesiącu a trzysta, także bardzo, ale to bardzo zachęcam do tego, żeby brać udział, opłaca się, może to wy wygracie. Hashtag, którego teraz będziemy używać, będzie się różnił co nieco od tego ostatniego. Będzie to Tony B C styczeń. Zresztą wszystkie ważne informacje ja będziecie mieli w opisie, także jeżeli chcecie w stu procentach to zrozumieć, zapraszam właśnie do opisu. Także dodajecie TikToka wraz ze mną z live'a, czy to też z filmu, jakiś taki urywek, tak? Hashtag Tony B C styczeń, Tony B C styczeń, bez nie. I słuchajcie, jeżeli wasz TikTok do dnia drugiego lutego najbardziej się wybije, to wy wtedy wygrywacie. Proszę, nabijcie łapeczki pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie, jakiś ciekawy komentarz.